No jedz, Kamilka, jedz, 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 jedz. Krztusi się. Boże. Kamilka, Kamilka! Stop. Pamiętaj, że podczas zakrztuszenia nie wykonujemy żadnych gwałtownych ruchów unoszących dziecko do góry, dlatego że treść, którą się zakrztusiło, może powędrować jeszcze dalej i to niestety pogorszy sytuację dziecka. Jeżeli karmisz sobie maluszka piersią, butelką, czymkolwiek lub ono jest po karmieniu i na przykład ulało, zakrztusiło się tą treścią i widzimy, że nie radzi sobie z odkrztuszaniem, że ten kaszel efektywny nie pomaga, to dopiero wtedy zaczynamy działać, bo generalnie większość dzieci radzi sobie po prostu tym, że kaszle i wychodzą sobie z tego zakrztuszenia, nie trzeba nic więcej robić. To staramy się delikatnie odwrócić tego naszego maluszka do boku. Jeżeli widzimy, że jest jakaś wydzielinka w jamie ustnej, to delikatnie palcem lub pieluszką ją wyjmujemy. Nie chodzi o to, że wkładam palec głęboko do gardła, absolutnie tego nie robimy, tylko to, co jest w jamie ustnej. Najczęściej dzieci, które krztuszą się mlekiem a, lub wodami płodowymi i tworzą im się takie dosłownie bańki w buzi lub wychodzące z buzi. Wystarczy je przebić, te bańki, wygrzebać to, co jest tutaj tylko w jamie ustnej i już dziecko zaczyna oddychać, tak? Więc dajemy mu chwilkę, niech sobie pooddycha i jeśli jest lepiej, to przytulamy do siebie. Natomiast jeśli ten manewr nie pomógł, od razu układamy dziecko głową do dołu, tak żebyśmy widzieli jego plecy. Hop. Nie chwytamy za gardełko, tylko robimy fałkę tutaj na żuchwie, tak? Układamy malucha wygodnie na naszej ręce. Najlepiej oprzeć naszą rękę o nogę, tak żeby była noga stabilna, a nie, że będzie dziecko latało i te uderzenia będą nieefektywne. Składamy naszą rękę w taką łopatkę, tak żeby uderzać dokładnie tą częścią dłoni. Pięć konkretnych, dosyć silnych uderzeń pomiędzy łopatki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i patrzymy, czy dziecko zwymiotowało, wypluło, czy mu się poprawiło. Jeśli nie, przekładamy dziecko również głową do dołu, ale przodem do siebie i kładziemy palce na wysokości linii sutków, dwa palce u noworodka i wczesnego niemowlaka i wykonujemy pięć uciśnięć ratowniczych, które mają na celu stworzyć podciśnienie, żeby dziecko zwymiotowało lub wypluło. Czasem zdarzy się, że uleje nawet noskiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, wymiotuje. Dajemy do boczku. Czekamy, żeby sobie dziecko zwymiotowało. Możemy mu pomóc, jeżeli jeszcze jakaś treść zalega i powoli będziemy podnosić je do góry. Natomiast jeśli nie pomogło, to naprzemiennie cały czas wykonuję to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wykonuję to do momentu, aż uzyskamy poprawę, czyli dziecko odkrztusi, zwymiotuje się, zacznie prawidłowo oddychać. Nie wykonujemy manewrów tego typu, że trzymamy dziecko za nogi, klepiemy po pupie lub po plecach, lub nim trzęsiemy, lub podnosimy je zamaszyście do góry. Kamilka, Kamilka, wypluj to. To są manewry, które mogą pogorszyć sytuację, choć wiem, że kiedyś tak uczono i zdarzały się przypadki, w których to pomogło. Natomiast teraz są opracowane takie techniki, które są jak najbardziej efektywne i proszę, żebyście je wdrażali. Jeżeli dziecko zaczęło oddychać, przytulamy je do siebie, uspokajamy. Jeśli zmieniło kolor, było sine, szare, granatowe, zawsze po takim incydencie należy zgłosić się do lekarza lub do szpitala, żeby osłuchać dziecko i zobaczyć, czy nie doszło do zachłystowego zapalenia płuc, które może dawać bardzo ciche objawy, a jest bardzo niebezpieczne. Manewry nie pomogły. Przyjmujemy najgorszą sytuację. Prawdopodobnie sprężącego się, walczącego dziecka. Dziecko stanie się wiotkie, przelewające się przez ręce, czyli będzie objaw macianej lalki. Wtedy nie czekamy, tylko układamy malucha na twardym, lecz ciepłym podłożu. Na potrzeby filmu jest to stół. Stół nie będzie dobry z wyboru, chyba że nie mamy innej opcji. Najlepiej dywan na podłodze, czyli miejsce bezpieczne, twarde, ale i ciepłe. Teraz jest czas, by wezwać pomoc. Pobiegnij po telefon komórkowy, wykręć dziewięć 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 lub sto dwanaście, włącz głośno mówiący i połóż telefon obok dziecka. Wykonuj dalej czynności, które za chwilę pokażę. Dzieci mają krótkie drogi oddechowe, więc pamiętamy, że nie mogą mieć bardzo przygiętej główki, nie mogą też mieć mocno odgiętej główki, tak jak dorośli. Głowa powinna być w neutralnym ułożeniu. Co to znaczy? To znaczy, że większość dzieci, gdy je położymy, będzie miało głowę do boku wiotką lub zapadniętą do siebie, tak? Zwłaszcza noworodków, wczesnych niemowląt. Wtedy układamy nasze palce na czułku i delikatnie odginamy główkę do tyłu, tak żeby nosek wydawał się jakby węszył. Albo twarz jest na wysokości klatki piersiowej i tułowia. Drugim sposobem na odgięcie główki jest włożenie ręki tutaj w zagłębienie pod potylicę i po prostu paluszkami prostujemy. Jeżeli dziecko nie oddycha, straciło przytomność, musimy się upewnić, czy ono naprawdę nie oddycha, bo często w tym stresie wydaje nam się, że nie oddycha, a ono już powróciło, tylko jeszcze nie daje takich oznak innych, y, oprócz unoszenia klatki piersiowej. Więc chcę usłyszeć, poczuć na moim uchu, tudzież policzku i zobaczyć kątem oka, czy na pewno dziecko nie oddycha. Układam palce na czole, odginam delikatnie główkę. dziesięć sekund nasłuchuję, czuję i obserwuję. Niestety tylko jeden jakiś marny oddech, prawie żaden, prawie nie oddycha. Uznaję, że nie oddycha. Przechodzę do pięciu oddechów ratowniczych. Dopóki dziecko jest na tyle małe, że jestem w stanie moimi ustami objąć nos i usta, to obejmuję nos i usta. Jeżeli już nie będę w stanie, to wtedy podajemy powietrze przez usta.
Patrzę, czy jest reakcja. Większość dzieci po podaniu pierwszych pięciu oddechów ratowniczych wraca i sytuacja się poprawia, wtedy je przytulamy i ogrzewamy. Natomiast jeśli nie ma poprawy, układamy palce na linii sutków lub delikatnie poniżej w zagłębieniu, palce proste i wykonujemy piętnaście uciśnięć, około stu uderzeń na minutę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście. Nie ma poprawy? Jeżeli nie zdążyłaś, nie zdążyłeś wcześniej wezwać pomocy, teraz jest na to dobry moment. Dwa wdechy. Wdechy krótkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, o, zaczyna kwilić, widzę grymas na twarzy, zacisnęło piąstkę, przerywam, obserwuję. Nie poprawia się, kontynuuję dalej. Pierwszej pomocy udzielamy do momentu poprawy stanu dziecka lub do momentu przyjazdu pogotowia ratunkowego. Jeżeli jesteśmy w ekstremalnym miejscu typu środek pola, zima, to wiadomo, że nie ułożymy dziecka na ziemi, gdzie jest śnieg i jest zimno, wtedy zostawiamy je w wózku, musimy poradzić sobie w wózku. Pomóż szerzyć mi wiedzę na temat bezdechu, zakrztuszenia. Udostępnij ten film w swoich mediach społecznościowych. Chcę zwrócić Waszą uwagę i proszę, żebyście byli bardzo czujni na to, gdy oddajecie dzieci do żłobka lub do przedszkola. W wielu placówkach niestety, ale personel nie wie, jak udzielić pomocy. Te szkolenia są bardzo krótkie, nie są powielane i mimo, że wiele pewnie tutaj przedszkolanek, opiekunek, no, nie będzie lubiło mnie za to, że tak mówię, to wiem, że dla Was też będzie to lepiej, bo też byłam opiekunką, zakrztusiło mi się kiedyś dziecko i wiem, jaka trauma zostaje po tym i wiem, jak ważne jest, żeby wiedzieć, jak pomóc. Dlatego bardzo y, proszę, żeby jako osoby, które pracują z małymi dziećmi, mieć takie poczucie odpowiedzialności, żeby przesłuchać sobie taki film wielokrotnie, puszczać go sobie przynajmniej dwa razy w miesiącu, żeby się osłuchać, bo to od Was będzie zależało życie dziecka, jeśli coś się stanie. No i cóż, bardzo serdecznie zapraszam Cię do Szkoły Rodzenia w rodzimy razem kropka p l. Kliknij w link w opisie filmu, by zobaczyć szeroką tematykę.